Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara.
Moi kochani, życzę Wam bardzo, bardzo dużo zdrowia na najbliższe dni, tygodnie, miesiące. Życzę Wam bardzo dużo słońca, zarówno tego na niebie, jak i w Waszym sercu, z którego promieniuje Wasza polskość. Polskość nadająca najpiękniejsze barwy naszemu życiu i naszej pracy, zarówno w Polsce, jak i poza jej granicami. Serdeczne pozdrowienia z Belgii.
Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los, z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara.